Pamiętam, jak 2 lata chyba to patrzyłam codziennie i się stresowałam przed tym egzaminem.
Co trzeba zrobić na egzaminie?
Na egzaminie z kompozycji, z rzeźby trzeba właśnie w tej wydobywanej glinie wyrzeźbić człowieka. Egzamin właśnie praktyczny z rzeźby oparty jest na modelunku postaci ludzkiej. Każdy z kandydatów ma sześcian. Co roku i oczywiście za każdym razem, kiedy wchodzi nowa grupa, otrzymuje nowy temat. I z tych tematów, które do tej pory były, to przypominam sobie na przykład temat Cyrk przyjechał. Czyli skoro był ten cyrk przyjechał, to oprócz postaci ludzkiej może się pojawić co? Postać zwierzęcia lub też takich typowych rekwizytów używanych przez cyrkowców. Fajnym tematem był kiedyś temat zatytułowany Przerwa drwali. No właśnie, i teraz ten uczeń musi sobie szybko, ten kandydat musi sobie szybko taką sytuację wyobrazić, że ten drwal zrobił sobie przerwę w lesie, usiadł być może pod jednym z drzew, zjada śniadanie, które przyniósł z sobą drwal. Może spokojnie się o tą pryzmę oprzeć, a może nawet i małą drzemkę sobie uciąć. Tak, to właśnie ten materiał glina na taką zabawę pozwala. Chcielibyśmy zobaczyć, czy ten kandydat do naszej szkoły mniej więcej wie, jak tam z tymi proporcjami człowieka jest. Jak ten drwal będzie mocno zmęczony, tak ta plastyczność, elastyczność tego materiału pozwoli nam wykreować go w różnych pozach.
Ona oczywiście jest na razie bardzo szkicowa, bardzo wstępna. Później tą powierzchnię doprecyzować, bo no jakby w tej formie, oczywiście jeżeli ktoś lubi taką mocno impresyjną, rozedrganą powierzchnię rzeźb, to i taką zostawi. Ale jak znam historię egzaminu wstępnym, tam zawsze jest w Was, kandydatach, potrzeba jakby wygładzenia tego. Oczywiście niektóre partie można wygładzić, ale też i dobrze niektóre partie zostawić chropowate, na których światło się będzie zupełnie inaczej kładło i inny efekt uzyskamy. Bo komisja, która będzie oceniać tę pracę, oczywiście usłyszy prowadzącego egzamin, jaki był temat, będzie chciała się jakby do tego tematu odnieść. Wasza wyobraźnia jest bogata, to jednak warunek najważniejszy. On nie może być historią nie mającą związku z tematem.
Egzamin z rysunku i z malarstwa trwa 120 minut. Malujemy martwą naturę i rysujemy też elementy martwej natury. Jesteśmy teraz w pracowni 24 i pokażę tak na szybko kilka przykładów prac, które zeszłorocznych z rysunku i z malarstwa. Tu mamy pracę naszych uczniów, pierwszoklasistów obecnych. Duża, mocna plama, wymalowana kompozycja, 3-4 przedmioty. Przedmioty opracowane światłocieniem, walorem, osadzone w przestrzeni, w martwej naturze, elementy draperii. Ważnym kryterium w ocenie pracy jest to, żeby przedmioty były w miarę realistycznie namalowane. Dobrze był złapany kolor, światło, ładnie opracowane światło, cień. Martwe natury są ustawione bardzo proste, mają 3, właśnie 4 elementy. Łatwo wybrać sobie fragment, który wpada w oko. Tu mamy też ładnie opracowaną martwą naturkę, ładny czajniczek, dobrze opracowany, ładnie światełko zaznaczone na butelce z tyłu. Tu kolejna. Tu kolejna, też ładnie opracowany wazonik, światełko.
Tu ktoś zajął się mocno draperią. W rysunku 120 minut, egzamin. Ten sam temat, martwa natura. Wybieramy fragment martwej natury. Czasami są to przedmioty, czasami są to elementy wychodzące w przestrzeń, jak tutaj krzesełko. Bardzo ważnym jest, aby ładnie uchwycić światłocień, żeby przedmioty były w miarę realistycznie wyrysowane tak samo. Fragment z takim wozem, ładnie opracowana buteleczka. Tu jakieś inne fragmenty w walizce przedmioty. Często na martwej naturze pojawiają się krzesła, na których stoją jakieś przedmioty. Opracowany walor, opracowany światłocień. Ładnie wyrysowane wszystkie przedmioty, dobrze zaznaczone tło. 120 minut to nie jest dużo, ale z drugiej strony uważamy, że przez wiele lat jakby to z zupełności starcza na to, żeby wyrysować, żeby pokazać, co się umie, żeby było widać tą kreskę, ten sznyt, te wszystkie umiejętności, na których nam najbardziej zależy, żeby je gdzieś wyłapać.
Ale jak ktoś nie dokończy, to nie zdał już od razu?
Nie, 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 nie. Jeżeli nie dokończył, ale wyrysował bardzo fajnie jakiś fragment, który jest bardzo dobrze opracowany, wtedy no, oceniamy to. No. Różnie się dzieje na egzaminie. Najważniejsze jest, żeby się dobrze skupić, wybrać dobry fragment i postarać się wyrobić w czasie tak, żeby cała praca była wykończona. Jeżeli się to nie uda, trudno. Martwa natura jest to układ przedmiotów w przestrzeni. Ważne jest, żeby pokazać te przedmioty i żeby dobrze zaznaczyć relacje między nimi, ich wielkości, dobrze zaznaczyć światłocień, światłocień zaznaczyć również walor, żeby one stały, żeby się nie przewracały, żeby były w proporcjach. Wszystkie te rzeczy, które pokazują kunszt, umiejętności i talent. W malarstwie przede wszystkim jest ważne, żeby przynieść farby w tubkach. Farbami w tubkach, żeby ten kolor był dobrze złapany i żeby on był jak najwierniej pokazany temu, co było na martwej naturze, tak? Czyli żeby był bardzo bliski, żeby przedmioty były ładnie wycieniowane, żeby było ładnie ustawione światło, pokazane, z której strony pada, z której strony jest cień, a żeby przedmioty miały swoją konstrukcję, swoją bryłę. Tu jest dobry przykład ładnie osadzonej gamy kolorystycznej. Jest jeden duży, mocny przedmiot, na którym się osoba skupiła. Jest fajne otoczenie, jest ładnie zrobione światełko, ładnie wycieniowany brzeg. To jest dobra praca z egzaminu.